Produkcja płyt nawierzchniowych, cechy i niuanse procesu. Czego szukać w produkcji płyt nawierzchniowych? Sekwencja procesu technologicznego w produkcji płytek z własnymi rękami. Jeden z popularnych materiałów, które są bardzo poszukiwane na rynku. Niż jest tańsze, aby ukończyć fasadę domu. Pytanie brzmi, że tańsze, aby ukończyć fasadę domu, jest istotne dla prawie wszystkich właścicieli. Daylight Stretch sufit. Przed rozpoczęciem instalacji sufitu rozciągającego za pomocą podświetlenia musisz ostrożnie. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Wielu zgodzi się, że kuchnia jest najbardziej ukochanym i smacznym miejscem w domu. Zawsze przyjemnie jest spędzać tu czas. Ponadto możesz naładować nową energię, wystarczy otworzyć lodówkę i uzyskać ulubiony produkt. Dlatego ważne jest, aby kuchnia miała komfort i komfort, abyś mógł się zrelaksować, powoli przygotowując kolację dla swojej ulubionej rodziny i razem zjeść obiad przy rodzinnym stole. Postanowiłem dokonać naprawy kuchni. Prawie wszyscy stoją przed pytaniem, którą tapetę wybrać do kuchni. Dziś przedstawiono najszerszy wybór tapety, co pozwoli wszystkim wybrać tapetę do swoich upodobań. Właściwy wybór. Jeśli wybrałeś tapetę jako materiał wykończeniowy do ścian, ten artykuł pomoże Ci prawidłowo wybrać kolor tapety do kuchni, teksturę i jakość tapety. Wiele gospodyń domowych spędza czas przez wiele godzin w tych kwiatowych ustaleniach. Ważne jest, aby nie obciążyć, ale zachwycić oko. Ponadto, oprócz kolorowania, tekstur, tapeta musi spełniać wiele innych kryteriów. Poziom wilgotności w pokoju, porowatość. W wielu domach kuchnia jest używana nie tylko jako miejsce, w którym przygotowywane jest jedzenie, ale także miejsce, w którym spożywane jest jedzenie. W tym przypadku konieczny jest kompetentny stosunek funkcjonalności i estetyki. Kryteria wyboru. Tapeta w kuchni częściej poddawana jest zanieczyszczeniu i innym wpływom z zewnątrz. Z zabarwionymi rękami dziecko dotknęło pozostawionej ściany po smażeniu, krople oleju słonecznika splunęła na ścianach. I jest o wiele więcej czynników, które mogą zrujnować elegancki typ tapety. Na jakie kryteria należy zwrócić uwagę przy wyborze tapety? Sprzątanie na mokro w kuchni odbywa się częściej niż w innych pokojach. Urządzenia kuchenne, podłoga, a nawet ściany są wycierane. W trakcie gotowania kawałki jedzenia soki są znacznie więcej. Ważne jest, aby tapeta kuchenna była odporna na wilgoć. Takie powłoki są łatwe do czyszczenia z ziemi. Po prostu chodź z wilgotną szmatką. I oporna na superludzkie tapety można nie tylko wytrzeć szmatką, ale także umyć szczotką. Materiały odporne na wilgoć są najbardziej odpowiednią tapetą do kuchni. Pozwalają na utrzymanie oryginalnego rodzaju ścian przez długi czas i chronić przed szybką naprawą. Gęstość tapety kuchennej jest ważnym kryterium przy wyborze. Im wyższa gęstość, tym większa żywotność usług. Ponadto brud gromadzi się w nich mniej niż w tapecie o najmniejszej gęstości. Dlatego tapeta do kuchni powinna być trwała i trwała. Odporność światła tapety jest ważnym wskaźnikiem przy wyborze. Wysoka opór światła pozwoli tapecie na dłużej utrzymanie pięknego wyglądu i ochroną ich przed wypaleniem słonecznym. W przeciwnym razie ryzykujesz ponownie naprawę pokoju. Jeśli nie chcesz wkrótce rozwiązać problemu, jak wybrać tapetę do kuchni, preferuj tapetę do malowania. Możesz zaktualizować pokój kuchenny w dowolnym momencie, zmienić kolor i poprawić sytuację. Główne typy tapet do kuchni. Dzięki szerokiemu typowi tapety bardzo trudno jest zrozumieć, która tapeta jest lepsza dla kuchni. W oparciu o fakt, że w kuchni odnotowano stałe zmiany temperatury, występuje wpływ parowy i słoneczny. Winylowe tapety są odpowiednie dla tego pomieszczenia. Obecnie tapeta winylowa jest podzielona na kilka rodzajów. Według rodzaju winylu możesz podświetlić spienianie winylowe, gładkie winylowe, twarde winylowe i jedwabne. Spieniany winyl jest wystarczająco delikatny materiał, który ma miękką i wytłoczoną podstawę. Możesz wyczyścić tapetę, nakładając gąbkę na ścianę. Nie powinieneś pocierać ani wytrzeć tapety szmatką, ponieważ możesz uszkodzić powierzchnię. Gładki winyl jest często używany przez osoby, które szukają tapety do malowania. Modele te znajdują się nie tylko w kolorze białym, ale także w wielu kolorach, ale z pewnością monofonicznych kolorach. Do dotknięcia twardego winylu jest twardy i trwały. Idealnie przeniósł zmiany temperatury i wysoki poziom wilgotności. Jeśli twoje dzieci rosną w twoim domu, to solidny winyl jest najlepszą opcją dla kuchni. Ponadto tapeta do kuchni jest całkiem akceptowalna, co pozwala wielu mieszkać w tym modelu. Istnieją inne rodzaje tapet do kuchni. Są bardziej skrupulatne w działaniu i wymagają stałej opieki. Rady specjalistów. Jeśli sam nie możesz zdecydować, którą tapetę dla kuchni wybrać możesz zapoznać się z poradami specjalistów. 1. Zwykłe tapety o cienkiej konsystencji są odpowiednie dla każdego wnętrza. W takim przypadku główną uwagę zwraca się na meble kuchenne i zasłony. Tapeta idealnie pasuje do wnętrza. W razie potrzeby możesz ozdobić ściany jasnymi elementami, np. kwiatowym panelem lub projektantem. Możesz najpierw rozważyć tapetę na zdjęcie kuchenne, które poprawnie podejdzie do problemu. 2. We wnętrzu kuchennym tapety naśladującej powierzchnię innych materiałów wykończeniowych, np. płytki ceramiczne lub dekoracyjne, wyglądają oryginalnie. Zaletą tego gatunku jest to, że takie tapety są tańsze niż oryginalne materiały. 3. Dziś modne stało się modne używanie granic dekoracyjnych z wyraźnie prześledzonym motywem kuchennym. Na przykład wybierz neutralne tapety, a granice przyciągną główną uwagę. 4.
Tapety do kuchni są używane nie tylko do dekoracji ściany, ale także do tworzenia stref dekoracyjnych. Na przykład możesz zrobić oryginalny fartuch w obszarze roboczym. Tapeta o obszernym wzorze poradzi sobie z tym odpowiedzialnym zadaniem. I aby brud i krople wody nie mogły zepsuć takiego obrazu, można zakryć fartuch szklanką. Tapeta dla kuchni to ogromne miejsce do lotu wyobraźni. Szeroki wybór materiałów pozwoli nawet na najbardziej odważne pomysły na projekt. Najważniejsze jest to, że sytuacja predysponuje do pokojowych spotkań przy stole. Jeśli od dawna marzyłeś o pięknym, przytulny i przestronny dom, potrzebujesz łąki LCD Blueberry. Zaawansowany kompleks mieszkalny z infrastrukturą jest doskonałą inwestycją. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, podoba mi się, gdy w kuchni 17.08, 2013 cukinia podoba mi się, gdy panele używają w kuchni. My sami to, kiedy mówimy, że 160 go drewniane blaszki, można je naśladować zarówno tapetą, jak i wszystkim, a ponad poziomem, tapetą lub tynkiem oddzielonym gzymsem. Takie rozwiązanie jest bardzo dobrze połączone z wiejskimi kuchniami lub prowansją. Mamy podobny model Lira z fabryki Babr, jasnoprzecznicy MDF i szeregu dębu, i zamówiliśmy panele z dębu, ale ściany były stonowane w bogatym ciemnoszarym, ale kuchnia nadal pozostaje jasna. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, podoba mi się, gdy w kuchni 17.08, 2013 cukinia podoba mi się, gdy panele używają w kuchni. My sami to, kiedy mówimy, że 160 go drewniane blaszki, można je naśladować zarówno tapetą, jak i wszystkim, a ponad poziomem, tapetą lub tynkiem oddzielonym gzymsem. Takie rozwiązanie jest bardzo dobrze połączone z wiejskimi kuchniami lub prowansją. Mamy podobny model Lira z fabryki Babr, jasnoprzecznicy MDF i szeregu dębu, i zamówiliśmy panele z dębu, ale ściany były stonowane w bogatym ciemnoszarym, ale kuchnia nadal pozostaje jasna. Podoba mi się, gdy panele używają w kuchni. My sami to, kiedy mówimy, że 160 go drewniane blaszki, można je naśladować zarówno tapetą, jak i wszystkim, a ponad poziomem, tapetą lub tynkiem oddzielonym gzymsem. Takie rozwiązanie jest bardzo dobrze połączone z wiejskimi kuchniami lub prowansją. Mamy podobny model Lira z fabryki Babr, jasnoprzecznicy MDF i szeregu dębu, i zamówiliśmy panele z dębu, ale ściany były stonowane w bogatym ciemnoszarym, ale kuchnia nadal pozostaje jasna. Informacje kontaktowe. Reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.